Ram pam pam, witam was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj chyba w pełnej okazałości mogę was przywitać bananowym życiem. Stoję przy M2 Boxdela, tym, które znacie z moich filmów, które robiłem, ale nie o tym dzisiaj. Moi mili państwo, pokażemy wam miejsce, w którym zaczyna się nowy projekt. Miejsce, w którym będziemy mieszkać wszyscy razem. Miejsce, w którym zobaczycie kolejne filmy i miejsce, w którym będziemy robić naprawdę grube projekty. Także bez zbędnego przeciągania, moi mili państwo, chodźcie za mną, pokażę wam, kto tu mieszka, jak tu mieszka, jakie są pokoje i tak dalej, i tak dalej. Film jest stworzony głównie po to, żebyście w kolejnych materiałach, w którym na przykład pokażemy wam kogoś, kogo do tej pory nie znaliście, albo pokój, w którym jesteście tak naprawdę pierwszy raz, żebyście czuli się już trochę bardziej jak u siebie, żebyście wiedzieli, gdzie jest co, a nie żeby w każdym kolejnym materiale trzeba wam było tłumaczyć, gdzie jest jaki balkon, gdzie jest jaki salon, gdzie jest jaka montażownia i tak dalej, i tak dalej. Także bez zbędnego przeciągania, strzelcie łapy w górę, suba, a my idziemy do apartamentu. Chodźcie. I witam was już na naszym piętrze. Moi mili państwo, chciałbym was poinformować, że apartament, do którego zaraz was zaproszę i w którym wszystko wam pokażę, kosztuje kupę siana. Pewnie tak jak zauważyliście po miniaturce czy tam tytule. Natomiast oczywiście go nie kupiliśmy, wynajmujemy go. To nie jest taka liga, żeby sobie w wieku 20 lat kupić apartament za 5,5 bani. W każdym razie chodźcie. No i co? No i bananowe życie, bananowy apartament, GBS dobrze jest. Idąc po kolei, pieski nas przywitały. Od razu jak wchodzimy do apartamentu, no to mamy Amstaffa mojego i labradorka. One oczywiście nie mogły się tutaj nie przeprowadzić, jak ja się tutaj przeprowadziłem, także to jest taki miły akcent. Chodźcie po kolei, wam pokażę. Tutaj mamy remont, więc nie ma za dużo gadania. Tutaj będzie sypialnia. Dość duże, nie wiem ile ma to pomieszczenie, może 15-20 metrów. Łóżko, wielki telewizor na ścianę, parę półek i garderoba. Garderoba przesuwna, czy w niej coś ciekawego? No szczerze mówiąc, nie wiem, no chyba jak w każdej garderobie. Ciuchy. Idąc dalej, cały korytarz z luster, bardzo fajnie to wygląda, bardzo podłużny i bardzo tak przestrzennie zwiększają te lustra, ten apartament, ten cały korytarz. O, jeszcze łóżko właśnie z tamtego pokoju. No i całość 280 metrów bodajże, cały apartament, także naprawdę jest gdzie chodzić, psy mają gdzie biegać. Chodźcie, sypialnia barona Barońskiego. Jeszcze materac, bo tam, tak jak mówię, remont, łóżko. Człowiek jest tak wielki, że musi spać na trzech materacach. To jest jakieś nieporozumienie. W każdym razie właśnie tak jest. Tam jest balkon, przejście do łazienki. Chodźcie, pokażę wam. <laughs> Łazienka bardzo jasna, przestrzenna. No ale co tu dużo gadać? Chodźmy, bo pokażę wam fajny myk. Jesteśmy w jednej łazience i tu mamy takie przesuwne drzwi. I teraz mamy jedną łazienkę, jak je przesuniemy, to mamy przejście do zupełnie niezależnej łazienki. Tam prysznic, tutaj pralnia za tymi przesuwnymi drzwiami. O pralni chyba nie będę wam za dużo opowiadał. Także chodźcie schodkami do góry. Wszystko jest w takim żelbecie. Mi to się bardzo osobiście podoba. W każdym razie idąc do góry, właściwie to co najważniejsze, wielki salon, kuchnia i wyjście na taras.
Tutaj pieski mają jedzonko, picie, no ale kto z was ma pieska, to podejrzewam, że też daje mu jedzonko i picie, więc nie będziemy o tym opowiadać. Idąc po kolei, przechodząc, zaraz przejdziemy do kuchni. Także od tej strony zaczynając, nasza taka wbudowana część salonu z tarasami po obydwu stronach. W każdym razie w nocy zmienia się ona w salę kinową, do której oczywiście podpięta playka, UFC, Fifka, to to, co wszyscy samce alfa lubią chyba grać najbardziej. Tutaj padają już jakieś zakłady o pieniądze, ale pamiętajcie, hazard jest zły. Chyba że tata stawia te przegrane, no to wtedy jest w porządku. W każdym razie, no wtedy możemy zrzucić wszystkie te zasłony z tych wielkich okien po lewej, po prawej stronie. No i wtedy mamy taką salę kinową albo salę do gierek. Ustawiamy sobie wtedy kanapy tak, może tutaj spokojnie z 10 osób sobie siąść. Po prawej stronie kominek. Wiem, że jesteśmy w Krakowie i palić tutaj nie wolno. W każdym razie jest on sprawny i gdybyśmy chcieli i się uparli, no to zapalić go możemy. No w każdym razie obecnie na zewnątrz 20 chyba 2 stopnie, więc myślę, że jest to zbędne. Hej, spokój! Bo jest głośno i będzie słabo z dźwiękiem. Zoja, zostaw go! Idąc dalej, no jakieś tutaj sobie takie pierdołowate miejsce, żeby sobie usiąść, drewienko do kominka. Jak już idziemy po tej stronie, to oczywiście wpuszczę Was na taras. Jeden z dwóch tarasów. Chodźcie, zapraszam. Taras, na którym na pewno będziemy dużo nagrywać, jako że ma bardzo fajny widok. Mamy parę fajnych, ciekawych pomysłów na to, żeby na przykład zrobić stąd ujęcia na obiektywie z bardzo dużym zoomem, jak tutaj przejeżdża auto, wjeżdża do środka. Chcemy tak kombinować. Chcemy, żeby tutaj były takie mebelki ogrodowe, żeby tutaj można było sobie wieczorem siąść, pochillować. Cały balkon bardzo zazieleniony, także przyjemnie, fajnie to wygląda. Ten balkon jest większy, ma on 70 metrów kwadratowych, sypialni, które pokazywałem wam wcześniej. To jest maszyna do pranków, to nie jest żaden zraszacz do tych roślin tutaj. To działa tak, że wyciągamy sobie tego węża, odpalamy sobie wodę i wołamy barona, żeby wszedł do nas na balkon. W tym momencie puszczamy całe ciśnienie na niego, no i baron jest mokry.
Masz to.
Na tym polega <laughs> cała frajda. Chodźcie, z drugiej strony jeszcze wam pokażę na szybko taras. Przyszły nam paki od GBS-a, także tutaj będzie się grubo działo, a o GBS-ie opowiem wam jeszcze za chwilę. Drugi taras to miejsce, w którym nie ma za dużo do powiedzenia. Drugi taras znacznie mniejszy, tamten 70 metrów, ten ma 40, równie zazieleniony, ale tak naprawdę to nie jest taras. Te 7 metrów kwadratowych tutaj to jest biuro barona. On nie ma wstępu do domu, on pracuje tutaj, w momencie kiedy zarobi odpowiednią ilość pieniędzy, dopiero może wejść do środka.
Dokładnie. Tak. A odpowiednia ilość pieniędzy to jest pół miliona miesięcznie.
No, jak ma pół bani miesięcznie, wtedy może wejść do salonu, kolejne pół bani to jest sypialnia. No i tak się umówiliśmy, tak to wygląda, dlatego ma tutaj leżak, bo zarobił pierwsze 250 koła.
Zarobiłem na razie 2000 zł.
2000 zł i ma leżak.
Dlatego mam leżak.
<laughs> Dobra.
Każdy upgrade jest zależny od zarobku, tak? Rośnie wprost proporcjonalnie do tego, ile zarabiamy, nie? Więc oglądajcie nasze filmy, bo chciałbym wejść do chaty.
<laughs> Oglądajcie firmy Michała, bo chciałby w końcu wejść do środka. <laughs> Lecimy dalej. Jako że tarasy nie są niesamowicie interesujące, fajny widok, rzeczka sobie płynie, wiślane tarasy i Wawel. Ale widok pokażę wam z góry, bo nie mówiłem wam jeszcze o tym, ale mamy prywatny dach. O tym za moment, bo wychodzi się piętro wyżej. Pokażę wam jeszcze kuchnię i powiem wam coś więcej na temat GBS-a. Chodźcie. Kuchnia w pełni wyposażona z wyspą, niewiastami przy wyspie. Proszę zrobić zbliżenie na niewiasty, żeby wszyscy wiedzieli, że tu się powodzi. Zbliżenie na niewiasty, kuchnia, Budda, świnka skarbonka, której historia jest taka, że wcześniej miałem takie świnki, które dało się wyciągnąć od spodu i co przychodził kurier albo ktoś taki, komu trzeba było dać jakieś pieniądze na piwek albo coś takiego, to wyciągałem, w efekcie nic nie uzbierałem, więc kupiłem świnkę, do której w zestawie jest młoteczek. Chyba go nie wyciągnę, o wyciągnę. Rozwalamy, w środku naprawdę fajne siano. A mam w ogóle pomysł na to, żeby zacząć streamować, bo dużo z was chce, żebym zaczął robić streamy. I wtedy przykładowo wzięlibyśmy taką świnkę i przez pół roku każdą złotówkę ze streama byśmy wrzucali do tej świnki i po pół roku byśmy rozbili całą świnkę z tym, co zebraliśmy przez ostatnie 6 miesięcy. Dajcie znać w komentarzach, czy by was to interesowało. No i piramidka z GBS-ów, tam przyszła wielka paka GBS-ów, więc zaraz sobie to otworzymy i zobaczymy co i jak. W każdym razie GBS dobrze jest, akurat nam się trafił o smaku migdałowym. Także ogólnie cały projekt jest przy współpracy właśnie z tą firmą, jest właśnie przy współpracy z GBS-em, także zapraszam Was, wejdźcie sobie na ich stronkę i wybierzcie sobie jakieś kawy, a z nami będziecie mieli jeszcze większe zniżki niż były do tej pory. Także GBS dobrze jest, jest on patronem i takim głównym patronem medialnym dotyczącym całego tego projektu, mieszkania razem i robienia rzeczy, które będziecie widzieć w kolejnych filmach. Dobra, chodźmy na górę, pokażę wam montażownię. Dobra, miałem wam pokazać montażownię, ale przypomniało mi się, że najważniejsze to, co wszystkie gwiazdy w MTV Cribs pokazywały, to są lodówki. My nie będziemy gorsi, pokażemy wam naszą lodówkę. A uwaga, uwaga, wczoraj byliśmy na zakupach, więc jest masno. Wczoraj byliśmy na zakupach, więc jest masno. Trochę coli, trochę Red Bulla, trochę innych jakichś tam napojów. No i zasadniczo na samych napojach jedziemy. Po schodkach do góry, czyli tak naprawdę teoretycznie mamy 3 piętra i jesteśmy w pokoju, który zwiemy montażownią. Pokażę wam to, co najważniejsze w montażowni. No.
To to, co najważniejsze w montażowni pokazane. No i słuchajcie, idąc po kolei, tablica, która będzie informować nas o tym, co mamy do zrobienia, co mamy do zakupów, jakie projekty mamy do zrealizowania i tak dalej, i tak dalej. Idąc po kolei, krzesło, bardzo fajne i wygodne krzesło, pozwolę sobie, bo zmęczony cały dzień siedziałem przy kompie i się zmęczyłem. I opowiem wam o tym, co tutaj. Biureczko, na którym Xbox, na którym ja sobie pykam, bo ja nie lubię grać na kompie. Ja sobie teraz pykam bardzo, bardzo dużo w Call of Duty, nowe, a kiedyś sobie bardzo, bardzo dużo pykałem w stare Call of Duty, ale o tym niektórzy mogą wiedzieć z jakiegoś tam filmu, ktoś kiedyś zrobił o ciekawostkach o mnie. No w każdym razie było, minęło. Komputerek, na którym mogę sobie sprawdzać moje oszałamiające zarobki z YouTube'a. Chodźcie, zobaczcie. Lecimy na grubo w tym miesiącu. Także oszałamiające zarobki z YouTube'a. I to właśnie za te oszałamiające 3 zera będziemy produkować kolejne filmy. Ja no oczywiście żartuję. Przechodząc dalej, mamy szafkę, półkę, właściwie to całą ścianę, na której mamy sprzęt. To są drony, Maviki, chyba Pro, jakieś GoPro, ładowarki, mikrofony, no zasadniczo statywy, drugie A7 III, wszystko, co będzie nam potrzebne do tego, żeby tworzyć dla Was jak najlepszy content, który zmontuje Maruś.
Siemano.
To jest miejsce, w którym Maruś sobie operuje. Maruś jest naszym montażystą, operatorem, człowiekiem renesansu, człowiekiem wszystkiego, złota rączka, fachowiec, sportowiec. No wiele, wiele mógłbym powiedzieć na jego temat.
Jedzenie robię, śpię, wszystko mogę.
Wszystko robi. No chłopiec normalnie, złota rączka, człowiek renesansu. I dwa takie monitory, dwa komputery. Nie będziemy was zanudzać z pecem. Coś tam mówił Boxdel, że to dwie i dziewiątki. Coś takiego, tak?
Tak. Ja mogę wymienić całe specyfikacje.
No, jakieś... Nie, nie trzeba, nie trzeba.
No dobra.
Tak jak mówiłem, człowiek renesansu. Także dwa takie miejsca, montażownia. No i tak jak mówię, ja sobie tutaj jeszcze popykuję w Call of Duty. W każdym razie na wyjście na dach mamy jakieś tam takie krzesełeczko, więc pozwólcie, że sobie je tutaj przystawię i sobie wyjdę na dach. Chodźcie ze mną. Wyjście na nasz prywatny dach i to jest mega sztos, bo mamy tutaj, zobaczcie, jaki widok, bo mamy tutaj masę przestrzeni, którą na pewno wykorzystamy w wielu bardzo ciekawych odcinkach, bo kto w Polsce do tej pory miał dach, własny dach, na którym możemy robić fajne rzeczy. Mamy nawet trampolinę. Tutaj trochę na nielegalu, ale możemy wyjść jeszcze wyżej. Ale cały ten dach nie jest tak mały, jak wam się teraz może wydawać, bo możemy sobie przejść wzdłuż niego. No myślę, że będzie miał z 30-40 metrów długości. Spokojnie. I tutaj mamy już ścieżkę do przejścia dalej. Ale to wciąż nie wszystko.
Mamy główną część naszego dachu, w którym spokojnie moglibyśmy pykać w piłeczkę i prawdopodobnie powstanie tutaj jakiś basen albo jakaś taka część rekreacyjna, na której będziemy mogli robić fajne numery dla Was na filmach. Dobra, mordeczki. Ja tym miłym akcentem na dachu żegnam się z Wami. Chciałbym Was poinformować, że bardzo zależy mi na tym, żebyście zmienili ten czerwony przycisk na dole w szary przycisk. Chciałbym, żebyście subskrybowali ten kanał, jako że wyświetleń mamy naprawdę dużo. Tak 250 tysięcy subskrypcji, trochę za mało, chociaż niektórzy mówią, że nie doceniam tego, co mam. Więc kto chce, zostawia suba, kto nie chce, nie zostawia. Zostawiajcie lajki, dajcie znać w komentarzach, jakie macie na przykład pomysły na filmy, żebyśmy tutaj zrealizowali. Cały ten odcinek powstał po to, żeby w kolejnych filmach, w których będziecie widzieć, dajmy na to, montażownię albo coś z tych rzeczy, żebyście wiedzieli, gdzie jesteście, tak jakby na całej mapie naszego apartamentu i żebyście nie czuli się tacy zagubieni i żebyście wiedzieli zasadniczo, kto jest kto, co jest 5 i tak dalej. Także ja się z wami żegnam, mordeczki, bananowym życiem. Piona.